Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam, a dzisiaj zapraszam do nowej serii na tym kanale Q&A. Myślę, że wiadomo, co tu się będzie działo. W pierwszym odcinku wziąłem sobie parę pytań z komentarzy pod ostatnimi filmami, a w kolejnych odcinkach będę brał komentarze pod poprzednim odcinkiem Q&A, więc jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu i być może odpowiem na nie w kolejnym odcinku. Także zapraszam do pierwszego odcinka Q&A. Nie przedłużając, przechodzimy do pytań. Pytanie numer 1. Czy będzie typer na World Cupa? No i pewnie znudzi wam się ta odpowiedź w tych Q&A, ale jest ona prawdziwa, bo wszystko zależy od tego, jak będę stał z czasem, bo chęci są, parę stówek na nagrodę, jak trzeba będzie, też się znajdzie, ale z tym czasem bywa u mnie różnie, więc na ten moment nie planuję. Dodatkowo data mi tak średnio pasuje, bo to jest 13-15 czerwca, 15 mam urodziny, więc różnie może być, może nie na World Cupa, ale może na jakiś inny duży turniej. Tak czy inaczej na pewno jeszcze typery na tym kanale będą, więc koniecznie obserwujcie. A właśnie typer na Mistrzostwa Świata się bardzo dobrze udał. Był on bardzo przyjazny, jeżeli chodzi o interfejs użytkownika moim zdaniem, więc warto obserwować, warto patrzeć też na stronę, bo zakładka konkursy jest i tam też pewnie, znaczy na pewno, jak będą jakieś konkursy, to będę tam wrzucał informacje. A właśnie, a propos konkursów, nagród, to rzadko o tym mówię, ale w linku w opisie są metody wsparcia mojego kanału. Możecie to robić też oczywiście przez YouTube'a, a pośrednio ten hajs oczywiście i tak do Was wraca, bo jak będę miał więcej kasy, to po prostu będzie więcej rozdań. Także zachęcam. A możecie także mnie wspomóc poprzez zakupy w GODARTS z moim kodem uwagarzucam. Myślę też o zrobieniu patronata, ale muszę dobrze przekminić te benefity, które są w ramach kolejnych progów. Jeżeli macie jakieś pomysły, co na przykład chcielibyście dostać w ramach takiego wsparcia, to też będę wdzięczny, jak dacie mi znać. Uwagarzucam@gmail.com albo komentarz pod tym filmem. Dzięki. Będę w Poznaniu. Może machniemy treningowy mecz? Na gierki z widzami przyjdzie czas, ale to jeszcze nie jest ten czas. Tak naprawdę poza turniejami, ewentualnie jakimś tam sparowaniem tutaj z cegłą, to nie grywam. I na razie tak zostanie. Czy znam w Poznaniu puby, gdzie można za darmo zagrać na tarczy sizalowej? Tych miejsc, w których można zagrać w darta w Poznaniu się robi coraz więcej, ale jeżeli chodzi o darmowe granie, no to tak naprawdę u nas na przystanek możesz wejść sobie spokojnie, kiedy jest turniej, tylko właśnie to jest to ograniczenie, że przystanek jest otwarty tylko wtedy, kiedy jest turniej. W Agawie, jak kupisz sobie piwo w barze, to z tego co kojarzę, to nie musisz za tarczę płacić. Był kiedyś bar u Boćka, gdzie zaczynałem na Jeżycach. Tam też właśnie dogadałem się z właścicielem, że po prostu będę sobie kupował coś na barze i będę mógł rzucać i pierwsze jakieś 2 tygodnie codziennie po prostu tam chodziłem i sobie rzucałem.
I czy jeszcze gdzieś jest za darmo? Chyba nie. Mam kilka lokalizacji w głowie, w których trzeba płacić. Przez jakiś czas w Zakręconej Bili nie trzeba było płacić, ale teraz trzeba. W Deciderze się coś nowego otworzyło. Także jest parę tutaj lokalizacji, ale w większości jednak ten dart jest płatny. No zrozumiałe, jeżeli ktoś daje darta nie jako miejsce do grania w darta, tak ogólnie jak Przystanek czy Agawa, tylko jako dodatkową atrakcję w ramach baru, no to wiadomo, że chce na tym zarabiać, więc tak naprawdę Przystanek i Agawa to są te lokale, które ja kojarzę, że są za darmo. Jeżeli znacie jeszcze jakieś, to oczywiście pomóżcie koledze w komentarzu. A tak swoją drogą tutaj w ramach ciekawostki daję wam cennik w bowlingu, nie pamiętam jak się nazywa, MK Bowling chyba w Poznaniu w galerii MM. Oczywiście tam jest chyba taki dart interaktywny, że tak naprawdę masz ekran na górze i grasz w jakieś inne sporty, masz zliczanie punktów właśnie i tam jakieś dziwne granie. No ale cennik robi wrażenie, przynajmniej na mnie. Czy jest różnica w celności lotkami za 20 zł, a 120 zł? Odpowiem w ten sposób. Gdybym zagrał z jednym z czołowych polskich darterów, nie wiem, Sebastian Białecki, Radek Szagajski, Krzysztof Ratajski i dałbym mu lotki za 3 zł, a sam bym zagrał lotkami za 1000 zł, to i tak bym nie podszedł do dubla. Kupiłem sobie Red Dragony, no i sprawa wygląda tak, że czasem jedna lotka spadnie mi na ziemię i teraz pytanie, czy jest się czego obawiać, jak kilka razy spadnie, że mogę narazić lotkę na jakieś poważne uszkodzenia, które wpłyną na to, jak lotki będą latać. Ogólnie był tu kiedyś taki odcinek, chyba w Cegiełka Szkudlarek, mówiłem, że kupiłem kiedyś lotki No Name'a i Wolfram mi się z nich kruszył. No ale to nawet jak się kruszył Wolfram, to kruszył się z gripa, więc to nie wpływa na to, jak lotka leci, tylko po prostu no są takie dziury. Ale to w ogóle źle zacząłem, bo to jest, mówię, lotka no name i to pierwszy raz mi się zdarzyło, a trochę tych lotek mam. Normalne lotki spadają na ziemię, okej, jakoś mogą się porysować, rzeczywiście jakieś tam mikro uszczerbki mogą być, ale to na latanie lotek nie będzie miało do czynienia, więc barele są raczej bezpieczne. Połamania bareli widziałem dwa, chciałem powiedzieć, że jedno Kaja Gottharta na ostatnich mistrzostwach, ale już dwa, bo widziałem, że chyba Littlera lotki się komuś złamały i też wrzucił to na jakąś grupę darterską, więc barele są raczej trwałe, są bardzo trwałe, nie raczej. Gorzej jest, jeżeli chodzi o szafty i ewentualnie groty. Najczęściej łamią się oczywiście szafty, jeżeli masz nylonowe, jeżeli masz aluminiowe, to ewentualnie mogą się trochę poodginać. No i tyle tak naprawdę. Szafty się łatwo wymienia, groty też się łatwo wymienia, o ile dobrze, dobrze pęknie, że jeszcze można go maszynką wyciągnąć, a nie trzeba tam zalewać octem. No i chyba tyle. Barel, tak jak mówię, jest wytrzymały. Lotki często spadają na ziemię, stosunkowo często spadają na ziemię, nic się z nimi nie dzieje, więc nie masz się czego obawiać. Co robię źle, jak lotka wbija się piórkiem pochylonym w dół, a nie w górę? Szukam i szukam. Być może nic nie robi źle. Są zawodnicy, którym się tak lotka wbija i chociażby takim dobrym przykładem jest Krzysztof Ratajski, któremu właśnie lotka się wbija tak jakby do góry. Piórko jest niżej od grota. Gian Van Veen to jest oczywiście drugi przykład i Kinbary przez długi czas też rzuca w ten sposób, ale przestawił się i teraz lotki wbijają mu się w cudzysłowie normalnie, czyli tak jak w większości zawodników. Jeżeli chodzi o to, Co poszukać? No to przede wszystkim długość szafta, moc rzutu oraz to, jak trzymasz, czyli czy z przodu, czy z tyłu lotki. Jeżeli trzymasz z przodu lotki, masz długiego szafta i rzucasz mocno, to wtedy jest duża szansa, że ci się lotka będzie w ten sposób wbijać, bo jeżeli byś sobie zrobił w slow-mo, to przy większości rzutów, przy większości technikach lotka sobie tak wiruje. Wyrzucasz ją na przykład w ten sposób, ona schodzi w dół, potem się prostuje i w ten sposób się wbija do tarczy. Czasem oczywiście zawodnikom lecą lotki bardzo idealnie, czyli cały czas po prostu leci grotem do przodu i się wbija, ale w większości przypadków te lotki tak falują i właśnie zależy od tego, w której fazie ona się wbija do tarczy. Jeżeli rzucisz w taki sposób, że lotka zdąży schodzić w dół i już się tutaj wbija, no to wtedy ona będzie pod negatywnym kątem widoczna na tarczy. Tak jak mówię, to co bym szukał, to grip, moc rzutu i długość szafta. Gdzie mogę dowiedzieć się więcej o przystanku darterskim? Lokalizacja, w której grywamy, to przystanek Dartera. Nazwa swoją drogą jest dlatego, że jest obok przystanku tramwajowego. I poznałem ten lokal, kiedy właśnie szedłem na tramwaj i zobaczyłem sobie przez okno, że ktoś rzuca. Ja tam rzucałem od miesiąca czy od dwóch. I mówię, a kurde, jakaś lokalizacja, znalazłem sobie na Facebooku, to jest odpowiedzią na to pytanie. I przyszedłem tam na jakiś turniej i tak to się wszystko zaczęło. Na Facebooku przystanek Dartera znajdziesz wszystkie niezbędne informacje, myślę, czyli na przykład kalendarz turnieju na cały miesiąc, masz w jakiej dacie jest jaki turniej, o której godzinie, ogłoszenia i tak dalej, i tak dalej. Co prawda są tak naprawdę trzy profile, jeżeli chodzi o przystanek, czyli przystanek Dartera, Pan tu nie stał i Poznańskie Stowarzyszenie Róbmy Darta. Te informacje chyba nie wszędzie się powielają, ja sam czasem się gubię, co czego szukać, ale na przystanku Dartera te kwestie z turniejami na pewno znajdziesz. Siemano, czym obecnie rzucasz? I pamiętam, że jak odpowiadałem, to rzucałem czym innym, a teraz rzucam rokami, których recenzję mogliście oglądać niedawno. Jeszcze ze mną zostały, chociaż love-hate relationship. Różnie to z nimi jest, dość specyficzny tutaj setup sobie zrobiłem, no bo te groty są bardzo długie, też Kondoraksy trzyskrzydłowe. No, zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać, ale na razie rzucam właśnie rokami. Masz specyficzną technikę startu. Wiem, że to subiektywne bardzo, ale czy to jak lekko bokiem masz lotkę podczas celowania akceptujesz z powodu na pewien stały, powtarzalny punkt przy rzucie, czy powód jest gdzie indziej? To też się trochę zmieniło w ostatnich dniach, bo wtedy, kiedy celowałem, to właśnie zaczynałem od takiej pozycji i teraz jak patrzycie na mnie od przodu, no to ta pozycja widać, że lotka jest mocno, mocno przechylona i robiłem to z tego powodu, że starałem się mocno ciągnąć do oka, a gdybym lotkę wyprostował, to bym sobie po prostu mógł trafić w oko. Więc podpatrzyłem to, tak jak też pisałem w niektórych komentarzach od Tytusa Kanika i Wojciecha Broińskiego, którzy wydaje mi się coś takiego robią właśnie, że po prostu uchylają sobie piórko, żeby sobie w oko nie włożyć. I fajnie właśnie prowadzą tutaj rękę do oka. Testowałem to przez jakiś czas, teraz troszeczkę to zmieniłem, tak jak wspominałem na jakimś innym filmie, jak kombinuję z techniką, więc to jest powód, dlaczego tak bardzo miałem skręconą lotkę. Swoją drogą, czy masz może w przyszłości plan na apkę na urządzenia mobilne? I to było pod filmem dotyczącym strony internetowej. Plany są i już drugi raz muszę to powtórzyć, Kiedy powstanie apka, to zależy od tego, kiedy będę miał czas oraz czy mój komputer uciągnie Android Studio. Jak to się mówi, pozdro dla kumatych. Jak ktoś z Android Studio pracował, no to myślę, że wie, o czym mówię. Zastanawiam się, czy nie można w prosty sposób zrobić aplikacji, która będzie po prostu stroną internetową otwieraną w ramach aplikacji, bo to zawsze wygodniej jest wejść, a nie wpisywać tam uwagarzucam.pl i tak dalej. Na przykład jeżeli chcielibyście w checkoutownik wejść, to moglibyście wejść w apkę i od razu jesteście na mojej stronie, więc nad tym się zastanowię. Jeżeli będzie to w miarę szybkie do zrobienia, bo nie robiłem tego nigdy, to może ukaże się to trochę szybciej, a jeżeli będzie to zupełnie inny byt niż strona internetowa, czyli po prostu osobna aplikacja, no to na pewno nie w tym roku. Czy trzymanie lotek w tarczy cały czas, kiedy się nimi nie rzuca, wpływa jakoś znacząco na włókna sizalu? No i na przykład ja teraz miałem lotki włożone do tarczy przez ponad dobę i tak jak właśnie też odpowiedziałem w komentarzu, tworzą się takie bardziej trwałe dziury na samym początku i są one widoczne, ale po paru uderzeniach w okolicy ten sizal się schodzi i moim zdaniem nie ma to wpływu na żywotność tarczy. Ja sam trzymam tak lotki, często sobie właśnie zostawiam, rzucam sobie tam ostatnie rzuty w ramach rzucania danego dnia i jak coś fajnego wpadnie, to sobie po prostu zostawiam do następnego dnia, żeby <laughs> zacząć tak pozytywnie kolejne rzucanie, czy też trening. Trochę się tego słowa tutaj specjalnie obawiam, czy też nie używam po prostu, bo cały czas ten trening mój ciężko nazwać treningiem. Są to jakieś tam pojedyncze wybrane gierki, nie jest to ustrukturyzowane. Oczywiście można by to na chama nazwać treningiem, ale to już inny temat. W jaki sposób zapamiętać grip palców na barelu? Zastanawiałem się trochę, jak odpowiedzieć na ten komentarz. Już któryś raz mówię, że odpowiedziałem, bo tak jak mówiłem, pierwszy odcinek sobie wziąłem komentarze, które już były, więc pod niektórymi z nich odpowiedziałem. Była moja odpowiedź i zastanawiałem się, jak na to pytanie odpowiedzieć, bo oczywiście kiedy mamy specyficzną lotkę ze specyficznym kształtem lub jakieś kolory na tej lotce, no to wtedy możemy sobie ustalić, że po prostu ten palec lub to mamy w tym miejscu i w ten sposób zapamiętać. Ale rzeczywiście może to być problem przy jakichś prostych lotkach z prostym barelem, bez jakichś części, które są charakterystyczne, jak na przykład te moje roki, które tutaj przez długą część mają po prostu stały wzór. I się zastanawiałem, jak to ogarnąć. Tak pomyślałem, że fajnym sposobem może być zrobienie sobie zdjęcia, czyli kiedy dobrze ci się rzuca, kiedy czujesz ten chwyt, to zrób sobie zdjęcie, żeby w razie czego mieć do czego wrócić. Więc taka jest moja odpowiedź na to pytanie. Znasz może nazwę piórek, którymi rzuca Conor Scott, te z trzema listkami? Znam, już o nich tutaj wspominałem, Kondory 120. Trzy skrzydłowe systemy. I dalej jestem, tak się zastanawiam, jak to ująć, dalej jestem zwolennikiem Condor Axów, czyli te kondory z tego samego materiału, tylko czteroskrzydłowe, ale sobie coraz mocniej testuję te trzyskrzydłowe i być może też się trochę do nich przekonuję. Recenzję tych systemów znajdziecie na kanale. Jak można spotkać się z darterami, jak będzie turniej w Polsce w lipcu, na przykład Luke Littler, Michael van Gerwen.
W poprzednich 2 latach, oczywiście mówimy o Superbet Poland Darts Masters, nie było takiej możliwości, żeby się oficjalnie na jakimś wydarzeniu spotkać z zawodnikami, ale parę osób spotkało zawodników po turnieju na mieście, paru zawodników spotkało, parę osób spotkało zawodników przed turniejem gdzieś na mieście, a czasem jak wchodzili na taką salkę konferencji przedturniejową, jak była, to też tam parę osób, z tego co wiem, zahaczyło zawodników. Oczywiście można spotkać podczas walk-onów, można sobie piątkę przybić, autograf zgarnąć, ale oficjalnej możliwości cały czas nie ma. Wydaje mi się, że Łączy Nas Dart coś przebąkiwał, że może coś tego, ale oficjalnie jeszcze nic nie wiadomo, więc musimy się uzbroić w cierpliwość, czy taka okazja będzie. Na tę chwilę nic oficjalnego nie ma. I to wszystkie pytania, które na dzisiaj przygotowałem. Jeszcze raz przypominam, że zbieram pytania do następnego Q&A w komentarzach, więc zapraszam do komentowania, zadawania pytań, zarówno merytorycznych, śmieszkowych, jak i to, dlaczego tak słabo rzucam. Mam nadzieję, że tych pytań będzie najwięcej. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia.